Kurde, jestem krzywy. Nie, czekaj, a, to normalnie. Witam z tej strony Apoll i witam was w kolejnym openingu Nie zgadniecie czego mang. Tym razem z innej strony i ocenimy też zapakowanie. I co? I w sumie możecie dać łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego nie robicie, i wejść na linki z opisu. Ogólnie zanim zaczniemy, to mam dla was niespodziankę, znaczy się coś niemangowego. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Przypominam o łapce. A, i komentarzu lub Facebooku. Kręciu, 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 wkręcę ci śrubo. To nie piwo! Albo wiecie co? Już się tak zepsułem, już nie jestem studentem. Patrzcie, co ja piję, co nie? Znaczy to jest smaczne, jest z energolem, ale zero blach, 0%. Jak ja mogłem się tak popsuć? Kupujcie moje bezalkoholowe piwa! Jest moja kosa do otwierania. Na początek, może zanim jeszcze zaczniemy. Halo, tu jestem. To powiem tak, że będziemy oceniać oczywiście jakość zapakowania, jakość mangi, coś, co mi wpadnie do głowy. Ale tak, kwestią najpierw tak. Znalazłem to, nie było drogie, 10 ziko. Może niedługo zacznę grać w Pokemon Go, bo wiecie, bo już się niepopularny stał jak ja, to trzeba zacząć grać w takie rzeczy. Ale chodzi bardziej o książkę, że jak to zobaczyłem, to chcę bratu to pokazać, on powie, no XD! A ja powiem tak! I tak się skończy ta rozmowa w sumie. Ale jest to poradnik, który mi jakieś tam podstawy, co zobaczyłbym na YouTubie za friko, a nie za dychacza. Zobaczę, ale co do czego prezentuje się tak, o, mogę sobie pokolorować samego siebie i napisać swoje imię, czyli Kutas. Czyli co? Ale tak, jest tu jakiś poradnik podstawowy i tak dalej, co w sumie tak średnio mi pomoże pewnie, ale są na przykład robaki, czyli jakie typy można robaki, znaczy typy potwory, czyli macie na przykład elektroniczne, o tutaj, bo pokazuję, jakie jest Pikachu i tak dalej, wymienione przykładowe i gdzie można ich znaleźć. Na przykład tutaj występują najczęściej na suchych terenach, wokół szkół, fabryk i stacji kolejowych. Niektóre pojawiają się też na osiedlach i blisko bibliotek. Więc jest opis, gdzie możemy danego Pokemona znaleźć, więc sobie jakiś Dream Team może zrobię. I jakbyście chcieli z tego odcinków, to pewnie mam za słaby telefon, żeby chcieć z tego odcinków. Aczkolwiek jest tu jakieś pokestopy, zdobywanie doświadczenia, a także jakieś ewolucje, czyli takie podstawy pewnie i tak dalej. Można jeszcze, o tutaj taki Pokédex jest i on w sumie najwięcej miejsca zajmuje, ale spoko. No i certyfikat oczywiście trenera Pokemonów za ukończenie, nie? Dla mistrza trenerów. Spoko, coś na pewno się nauczę z tego, jak to przeczytam, ale kupiłem wszystkie książki do Minecrafta, musiałem coś innego znaleźć. Znalazłem to i jest trochę śmiesznie. A teraz lećmy do normalnego, bo to już opening mang, bo będziecie mi gadać. Od razu powiem tak.
To, co nie podobało mi się tam, tu jest tak samo to zapakowane. Zamiast jakiś karton. Pewnie oni to hurtowo robią, pakują, dlatego nie ma, ale patrzcie. Tutaj faktycznie jest, nie widzicie zbytnio, jest faktycznie na podobnej zasadzie, czyli jest karton, ale on jest sklejony dużo rzetelniej. Tu się trzyma fajnie i jak włożę rękę, to tutaj, o, tu nadziałem się na karton. Tu nadziałem się na karton. Tutaj jest trochę, da się palec wcisnąć i czuć mangi, aczkolwiek jest tu w miarę sztywniej. Ale też nie podoba mi się, ale dali fajne tutaj kotek i tutaj takie schodki, wiecie, bo Waneko, czyli Neko kotek. Wysyp kurierów lepszy od tamtej, czyli Mangarden, czyli chyba bodajże JPF-u. Wysyp kurierów lepszy, plus tego jak macie te 140 zł, to macie przesyłkę we wszystkich kurierach za friko, a nie tylko jednym. Więc też spoko. I w ogóle, czy to wygląda wam na szczura? Bo tak mi kolega z pracy powiedział, że przesyłkę ze szczurem dostałem. Ale otwieramy. Nie będziemy się zachwycać jakąś zamkniętą paczką, co nie? Bo to nie o to chodzi. O kurde, tak inna kosa. Nie kosą do siebie. Co nie? Kosą do siebie otwierałem, ale tak. To chyba będzie na tyle. Tak, będzie na tyle. Kupiłem. Dużo się nie zachwycicie. Jest jeden nowy tytuł. O, dostałem! Jakie słodkie! Jo! Co nie? Tak, kupiłem znowu tyle. Ale nie o to chodzi. Oprócz tego, że kartonik jest widać rzetelnie niezrobiony, to tak, tak samo folia jak tam, czyli fajnie, bo już się srałem, bo dzisiaj mocno padał deszcz i bałem się, że wszystko zamoknie. Ale tak, widzę już, że dostałem jakieś gratisy. Dobra. A więc tak, słowem wstępu, jak chodzi o Mangarden, jest tam naprawdę tańsze ceny, bo za jedną mangę płacicie około złotówkę do złoty 50 mniej. Więc mimo tego, że są na przykład tłumaczone przez Waneko, tam możecie znaleźć taniej. Co jest fajne, jak chodzi o te punkty lojalnościowe, to jest bardzo podobnie, czyli za 400 zł macie około 400 punktów na Mangarden i macie za te 400 punktów jakąś mangę za 19 zł, coś koło tego, a tutaj za 10 zł dostajecie jeden punkt, który można wymienić na bon o 50 groszy, tylko że nie trzeba mieć tych 396, tylko możecie po prostu bony do zakupów dać. Dzięki temu macie tańsze zakupy. To mi się zajebiście podoba. Mogę to szybciej wymienić, nie jest takie męczące, plus tego za 400 zł macie 40 punktów.
Czyli 20 zł. Czyli cenowo wygląda podobnie, może o 50 do złotówki taniej, ale możecie w każdej chwili zrobić, co miesiąc coś wymieniać z poprzedniego. Ale tak, jeśli chodzi o opakowanie, jest bardzo podobnie, z tą różnicą, że tutaj jest trochę rzetelniej, ale minimalnie bym powiedział. Jak chodzi o stronę, to jest ładniejsza. Poza tym, tak jak mówiłem, kurier duży plus, a reszta jest mniej więcej podobna. Tam jest faktycznie taniej, ale zauważyłem, że... Bo teraz kupiłem, spytać się sobie, dlaczego z drugiej strony, jak tam jest taniej. O tą złotówkę, no bo wiecie, przy 10 mangach to już jest 10 zł, czyli macie pół mangi gratis, nie? Plus tego punkty macie podobne, więc wychodzi na jeden wał. Więc powiem ogólnie tak, że dlatego, że była wyprzedaż, bo chyba nakład próbują wyprzedać. I niespodzianka na samym końcu, znaczy niespodzianka to był Pokemon Go odcinka, ale niespodzianka, czyli nowa seria, była w promocji, była minus 50% chyba, czy sceny, bo kosztowała za dyszkę. Ale tak, dostałem takie coś, tam takiego czegoś nie było. Dziękujemy za zakupy, spoko. Z tego, co już wam mówiłem, od Waneko na stoisku najwięcej kupiłem. Oczywiście potem się dowiedziałem, że na stronie te mangi, na przykład Kronika Duchów, jakbym kupił na stronie, wszystkie trzy w pakiecie, to bym miał o chyba 4 zł na mangę taniej, ale dobra, mniejsza. Właśnie, jeszcze na Waneko macie zestawy, które można kupić na pewno. Z tego co liczyłem, to za 10 Boku no Hero Academia macie mniej więcej w tej samej cenie co na tym Mangardenie. Ale jak kupujecie większe serie, powiedzmy 23 tomy Blue Exorcista kosztuje 390 zł. Wychodzi gdzieś tam pewnie 17-16 za mangę, więc to już jest duży bonus. Bo to jest naprawdę drogi biznes, ale dają zawsze, no... Mi dali na stoisku magnesiki, mi dali jakieś inne rzeczy, pocztówki, zakładki z Afriko. Tu jak widzę też dali prezenty, bo zaraz powiem wam co, bo teraz jest promocja jakaś 20-lecia Waneko i można co miesiąc wziąć darmową chyba zakładkę albo pocztówkę i przypinkę. Ja sobie wziąłem, aczkolwiek tylko zakładkę i przypinkę, nie? Nic więcej, więc spoko, ale tu tak, piszę: drogi kliencie, mamy nadzieję, że jesteś zadowolony z zakupów w naszym sklepiku. Czy wiesz, że na naszej stronie czekają na Ciebie liczne promocje i gratisy? Pamiętaj, że zawsze możesz się z nami skontaktować pod adresem zamówienie. Pozdrawiam i tu jest jakiś podpis, chyba M-Chun. Nie wiem, ale prezentuje się to tak. Spoko, jestem zachwycony już samej tego, dziękujemy za zakup, jestem zachwycony, plus tego podali maila, więc najprawdopodobniej da się z nimi dogadać przy większym zamówieniu. Ale tak, co my tu mamy? Fruit Basket, premiera 29.07.2019. Ja ogólnie pewnie to jestem upośledzony i to wrzucę bardzo Bardzo późno, więc mam nadzieję, że się pojawi i widzicie mnie. Ale dali tutaj premierę. To jest akurat premierka, co nie? Nowej mangi, więc spoko, możecie sobie przeczytać. Tego co widzę, to po obrazku widzę, że licealistka coś tam, więc szkolne życie najprawdopodobniej. Widzę dwóch facetów, czyli to będzie pewnie jakieś romansidło, ale nie będę wam czytał. Ale tak, lecimy dalej. Potem mamy oczywiście tą przypinkę. Przypinka spoko. Widziałem chyba nawet taką anime teraz wychodzącą. Przypinka spoko. Będzie na kolekcję na zestaw na kamerę i za friko, więc spoko. I tutaj mamy pełno zakładek. Ja nie wiem, o co chodzi, ale tak. Jest zakładka z mojej ulubionej mangi, co już pewnie wiecie, czyli Plunderera. Dostałem zakładeczkę. Oczywiście z premierą 21.02.2019, czyli zakładka była drukowana na premierę pierwszego tomiku, aczkolwiek jestem no zachwycony. Akcja, przygoda, komedia, dramat, ecchi, romans, seinen, supernatural, czyli kategorie. Ogólnie powiem tak, Kadokawa Corporation nie na sprzedaż, czyli to nie jest na sprzedaż, ale zakładka jeszcze takiej nie miałem. Lecimy dalej. Mamy oczywiście Magic Knight Ray Raid, nie wiem, jak to się czyta, aczkolwiek to już w sprzedaży, też reklama, czyli zakładki reklamowe trochę dali mi, aczkolwiek dali mi pełno zakładek, ja jestem zachwycony. Głosy z odległej gwiazdy. Premiera 27 luty, czyli tak samo jak tamto, aczkolwiek to pewnie już nie wychodzi, bo nie widziałem tego w reklamach, aczkolwiek jest o jakichś mechach, więc może się przypatrzę. Następny. Sekret Panny Watanuki. Premiera 5 września 2019, czyli całkiem niedługo. Komedia, romans, dramat, shoujo, cena 22 zł. I tutaj mamy to samo, co właśnie w tym Enra z piekła rodem motyw. A tu jest chyba ta, tak. To nie była zakładka, tylko pocztówka. Ale mamy Card Captor Sakura, czyli takie coś, prezentuje się, no nawet dosyć ładne, aczkolwiek nie podoba mi się, jak mam być szczery, aczkolwiek jest za darmo. Czyli jakby nie patrzeć, oprócz tego, że dali mi taką reklamę w formie karteczki z opisem mangi, co mnie bardziej nie interesuje, pocztówkę za friko, podziękowania i przypinkę, to jeszcze dali mi do zakupu 4 zakładki. Więc spoko. Na Mangardenie, żeby zakładkę mieć, to trzeba kupywać albo wymieniać za punkty, więc spoko. Ale tak, lecimy do mang, bo się rozgaduję i znowu będzie pół odcinka pitolenia. Ale tak, co było do pomyślenia, kupiłem następne tomiki Seraph of the Enda. 12 już skończyłem, jestem. Do 11 chyba, do końca 11 albo końca 10 był drugi sezon anime.
Chyba że tam ostatni ten najmniejszy rozdział co był, to chyba był właśnie taki już poza anime. Strasznie byłem zachwycony, jak mam być szczery. Wiem już, co się będzie działo, nie będę spoilował, aczkolwiek zawsze w tym macie takie coś, że o, tutaj pod obwalutą nic nie ma, to jest akurat minus, ale polecam strasznie tą mangę. Jest, jak widać tutaj, obrazki na stronach okładkowych są fajne. No i pierwszy, bo zawsze zazwyczaj w pierwszych stronach anime są kolorowe kilka stron pierwszych. Tutaj jest trochę inaczej, bo tutaj jest zrobione, że zawsze pierwsza strona jest rozkładana i to jest taki mini plakat. Co wprawdzie bardziej fan nie będzie tego rozkładał, żeby to powiesić gdzieś, oderwać i przykleić, aczkolwiek fajny dodatek, coś nowego. I tylko chyba w tej mandze, no i w Overlordzie Light Novelce było takie coś. Oczywiście pierwsze macie przypomnienie z poprzednich odcinków, no i oczywiście charakterystyka aktualnych bohaterów. No i oczywiście dalsza anime, dalsza manga. Nie będę wam spoilował, kurwa, sam sobie zaspoilerowałem. Ale tak, jeszcze to, co mi się podoba w tej mandze, bo tego najprawdopodobniej nie mówiłem, to końcówka, czyli jest jakiś tam opis postaci, co nie? Taki dłuższy i jakiś tam dialog minimalny. Nie będę wam teraz pokazywał, ale jest jakiś dialog pomiędzy nimi. No i oczywiście macie tu jakieś dwie, trzy postacie zawsze przedstawiam. No i posłowie, i on tam opisuje ciekawostki, jakie przeżycia, nawet jak się cieszył, że anime wchodziło, bo podczas wchodzenia 6-7 tomiku wchodziła pierwszy sezon anime, a chyba podczas łącznie z premierą ostatnich odcinków weszedł ten tomik, który miał ostatni fabułę ostatnich odcinków. No i oczywiście na samym końcu macie reklamy, ale tak jest chyba większość Waneko. I co do czego My Hero Academia, jest 12 tomików, zastanawiam się też nad kupnem, bo jak wiecie, teraz aktualnie wyszło Seraph of the End około 17-18 tomików. Nie wiecie, bo nie wiecie, kiedy to nagrywałem pewnie. Więc co do czego, kończy mi się. Kupiłem 13 i 14, więc kończą mi się. Pewnie za miesiąc góra 2 już wejdę na bieżąco. Pandora Heartsa zostało mi faktycznie dużo, bo jestem w około połowie. A Monster Musume jest 14, więc też całkiem niedługo. I będę musiał coś wymienić. Myślałem nad całym zestawem Blue Exorcista. No właśnie, w ogóle w poprzednich tomikach nie wiem, czy się nie pomyliłem, ale chodziło mi o Blue Exorcista. I o właśnie Boku no Hero Academia, aczkolwiek poczekam chyba na 15, kupię zestaw cały w 15, bo będę miał taniej. Bo 10 a 15 jest tańsze, ale póki nie wejdzie do tego 15, to nie ma tego zestawu, nie? Więc spoko. Jest do 12, ale jest w tej samej cenie na mangę co ten. Więc to by było na tyle w tym tomiku. Tak się prezentuje końcówka. Drugi tomik, już nie będę tak się rozgadywał o Paragon.
Żeby nie było spoilera. Tak wygląda strona tytułowa. Natomiast tak, to w sumie nie ma żadnych spoilerów, więc mogę pokazać. Tu mamy dwie laseczki z drużyny Mister głównego bohatera. A jeszcze tutaj piszę jakieś przemyślenia, jakieś krótkie rzeczy od autorów. Spoko, widzę tutaj dalsza akcja. Nie będę sobie spoilerował, bo tam już sobie trochę zaspoilerowałem. Lecimy dalej. Pandora, o kurde, czuć, że świeże po obwalucie. No, co do mang, do Seraph of the Enda jestem tak średnio zachwycony, bo tutaj są jakieś zagięcia. Nie takie jak w tam, gdzie kupowałem w księgarni, ale tego. Czuć, że to jest nowe, nawet kanciki są niewygniecione. Jestem strasznie zachwycony. Pandora Heartsa kupiłem 11. Tylko 11. I powiecie, dlaczego jesteś jakiś głupi? A ja wam powiem nie. Jest to na zasadzie takiej, że nie przeczytałem dziewiątki i dziesiątki. I teraz jakbym kupił 12, bym za blisko był tego plota, który mnie typiarka nie zaspoilerowała, ale zaostrzegła, że w 14 tomie coś się stało i narzuciła mangą, nie? Na kilka miesięcy, więc chcę mieć od razu 15, żeby nie skończyło się smutno. Więc muszę to jakoś kalkulatowo obliczyć. Specjalnie jeszcze czekam z tą dziewiątką, dziesiątką i sobie anime, bo jest anime z 2009, jako przypomnienie obejrzę. Ewentualnie przeczytam jeszcze dziewiątkę i potem anime obejrzę. Albo na odwrót, nie wiem, ale tu też zawsze jest coś śmiesznego od autorki. No i pod obwalutą macie jakieś historyjki, komiksy czy coś takiego. Więc spoko. Pierwsze strony też są kolorowe, ale tylko dwie i to są zazwyczaj jakiś taki pseudo fanart. No i macie tutaj ten, czyli pseudo fanart nie, bo jest od twórców. Resztę macie oczywiście czarno-białą. Wolałbym pierwsze strony. Tutaj pierwsze kolorowe najmniej mi się podobają, ale lecimy dalej. Co możecie się spodziewać dalej? Monster Musume. Mamy następny. Na oczywiście okładkach nie dają takich rzeczy, których nie mógłbym opublikować, ale prezentuje się to tak. Kupiłem 8 i 9 tomik. Zakupu jestem zachwycony. Jest to najśmieszniejsza manga, jaką czytałem. Mimo że jest głupia i zboczona, to jest najśmieszniejsza. I co do czego sam się nie mogę doczekać, z szóstym tomikiem chyba oprócz ostatniego rozdziału kończyła się anime, więc jak jest 14, to jest dużo do przodu. Anime skończyło się przed przyjazdem rodziców trzech pierwszych bohaterek, więc było to dosyć komiczne, więc żałuję. Tutaj pierwsze strony są oczywiście, jak to zakryję, to mogę wam pokazać, w kolorze. Tu już nie mogę wam pokazać. Pierwsze strony są w kolorze, to jest jakieś 3-4 strony.
Potem znowu czarno-białe, ale tym się cechują mangi. Oprócz tutaj akurat autora nie macie, macie tutaj niby spis treści, aczkolwiek jak widać rozdziały nazywane są 31 i tak dalej. Bonusik zawsze jest, bonusiki są nazywane. Czasami są dwa bonusiki, bo jest na przykład bonusik na początku i na końcu, a czasem no niestety nie. Tutaj macie, nie ma nic takiego, tu macie zazwyczaj jakiś wstęp, wprowadzenie do świata i tak dalej. Czasami macie rozmiary cycków oceniane i tak dalej, ale bo to taka manga i tyle. Tu macie wizyta w gospodarstwie mlecznym, rancho i tutaj są, no nie mogę wam tego pokazać, <laughs> ale jak chcecie zobaczyć, to sobie kupcie sami. Spoko, jest śmiechowa, kreska fajna, jestem zachwycony. No oczywiście na końcu, bo ten jego harem się zwiększa, to na końcu macie tutaj, o, po pierwsze znaki tych potwór i wymienienia, co nie? Czyli na razie do tego tomiku widzę w tych dwach kolejnych się nie pojawi. Ostatni pojawił się Dullahan. Jak oglądaliście anime, to wiecie, bo on już był. Ona w sumie. I co do czego to było chyba w szóstym tomie, więc dziwię się, że jeszcze się nic nie pojawiło przez 3 tomy, aczkolwiek mi się wydaje, że się pojawi. Należy są lamie, czyli półwęże, harpie, centaury, błotniaki, czyli slajmy, takie tłumaczenie polskie, syreny, arachnidy, cyklopi, zombie, ogry, doppelgangerzy, gangery i dullahany. Więc spoko. Tyłu wam nie mogę pokazać. Chyba że wam niechcąco pokazałem. Więc co do czego, tak się prezentuje dziewiąty, koniec, początek. Tu wam nie mogę pokazać pierwszej strony. O, i tutaj macie, ale muszę wam jakoś tak pokazać. O, tu macie bonusiki dwa. I jeden jest bonusik z magazynu Kemomo i bonusik zwykły jakiś. No i tu macie kolejny taki krótki komiks do pośmiania się. Na temat tego tyle, nie będę przedłużał. Ale coś czuję, że powiem tak, Owari no Seraph i Monster Musume leci mi od kupna w jakieś 2-3 dni, bo tak się wciągam. Tak jak mówiłem, wstrzymuję się z Pandorą Heartsem, ale tak samo było. Reszta tych pierwszotomików, co mam, to czekam na następne, bo nie chcę zaczynać, bo się nie będę mógł oderwać. I teraz mamy tą ostatnią serię niespodziankę. Tak, kupiłem tylko to, po dwa tomiki oprócz Pandora Heartsa, no i oczywiście kupiłem tą nową serię. Jest to Dragon Rioting. Było za dyszkę, za jedną, więc spoko. Normalnie kosztowało 2 dychy. Nie wiem, czy widać. Tu wam też nie wiem, czy mogę wam pokazać, aczkolwiek jest to o niby smoczycach, coś czytałem i główny bohater nie może się podniecać, bo umrze, czy coś w tym stylu, nie? I czyli coś w stylu Monster Musume, tylko pewnie bardziej nastawione na komedię. O, już otwieram.
I pierwsze strony są bajecznie, mi się podobają. Rozdziały są normalnie nazwane, czyli na przykład przybysz z innego świata, co cię nie zabije, to ci wzmocni i tak dalej. No i tu akurat nic nie mamy ukryte, więc co do czego prezentuje się, tu mamy jakiś wpis od autora, jeszcze tego nie czytałem, tu widzimy jakiegoś grubasa i tak dalej. Autentyczny klub błogości. Nie wiem, o co chodzi, aczkolwiek jednak coś pod walutą jest ukryte czasem. Na początek mamy trzy dziewczyny. Więc spoko. W sumie to dzięki tej promocji mogłem tyle kupić. Mam nadzieję, że się pośmieję. Wyprzedaż była, więc najprawdopodobniej musicie się śpieszyć, bo jak to jest manga Waneko, to jak tam się skończy, to pewnie na innych też zaczną wyprzedaże robić. Albo przynajmniej nie wyprzedaż, żeby jak najwięcej zarobić, ale możliwe, że zniknie z układu. Tu mamy, prezentuje się drugi tomik. O, to też mogę pokazać, mamy chyba następną dziewczynę. No tutaj, z tego co widzę, na okładce znowu jest główny bohater. Tutaj mamy przedstawienie jakiejś postaci, takie można powiedzieć. Nie wiem, ocenię jak przeczytam. Mam nadzieję, że wyjdzie mi tak szybko jak tamto. Ja może tak będę kładł. Ale tak, mamy oczywiście następny Dragon Rioting. Może żeby nie przedłużać, bo sam nie chcę, to będę pokazywał pierwszą stronę kolorową. Tu jak widać już jest mnóstwo dziewczyn. Ktoś mi może ocenić, czy to jest dobre, czy nie. Ja najprawdopodobniej, jak to widzicie, to już pewnie przeczytałem wszystko, bo jak dobra jest, to wciągnę się bardzo szybko. Mamy oczywiście następne, nie wiem czy one były, nie interesuje mnie to. Końcówka oczywiście, czyli czwarty za nami, jest oczywiście piąty. Jakieś ninja, nie ninja, czyli coś typowego i oczywiście zakończenie. Tu mamy panią piratkę. O, tu akurat nie ma nic fajnego do pokazania. Normalne zaczęcie zrobili. Jak widać, typowa haremówka, same dziewczyny. Ale nie wiem, czy to jest jakiś edgy, więc tego wam nie powiem. Wiem, że na pewno jest haremówka. Spodobała mi się, stwierdziłem, za 10 zł nie jest drogo, bo jest tak naprawdę za dwie takie mangi kupiłbym jedną, więc zawsze mi na dłużej starczy. Jest oczywiście ósemka. Tu mamy jakąś walkę na ringu. I następne przedstawienie postaci. No i oczywiście ostatni tom Dragon Riotingu, czyli dziewiątka, czyli jest to seria skończona, z tego co widziałem. Tu mamy następną walkę, coś ala na arenie, jak z Dragon Balla. Ale tak, jest to spoko. Widzę, że tutaj około tak samo jak w Monster Musume mamy z 5 stron kolorowych. Więc co do czego, opatrzcie jaki chuderlak. Ale tak, co do czego ocenię wam to kiedyś, <laughs> może w następnym odcinku, albo w tej serii, jak będziecie chcieli, ze szczegółowym ocenianiem. Kupiłem 9 tomików, tak jakbym kupił 4,5 normalne. Nie muszę się martwić o kupywanie w innych miesiącach, plus tego seria jest skończona.
Jak ja. Seria jest skończona, nie muszę się martwić o kupywanie. No i oczywiście 50% zniżki. Od razu taka rada dla Mango, bo to jest naprawdę wysoki budżet. Ja tam kupuję rzeczy, że tak to powiem, nowiutkie, bo tak. Ale widziałem, że są grupy, gdzie można kupić to od 7 do 14 zł, taka, która kosztuje do 22 zł, więc można kupić za 50% ceny, tylko że używaną. Ludzie zazwyczaj czytają raz. Ja na razie 2-3 razy przeczytałem tylko te swoje ulubione serie. Oczywiście nie Seraph of the End, bo tam jest za dużo tomów. Ale chodzi o to, że zazwyczaj ludzie czytają raz i to odkładają, więc można kupić w bardzo dobrym stanie. Ale jak chodzi o stronę, to nie wiem, czy nie dopłacać te kilka, że tak to powiem, złotych. No w sumie to będzie, powiedzmy, przy takiej ilości jak kupuję, to będzie około 10, gdzieś 20 zł, czyli jedną mangę będę stratny. Ale na zestawach mogę ostro za ten, bo mniej więcej podobna cena jest w tam. A naprawdę jakość jest lepsza, plus dają mnóstwo zakładek, co mi się strasznie podoba. Zapakowanie jest też niezłe, plus tego przesyłkę mogę sobie jaką chcę wybrać, a nie koniecznie jakiś DPD tam chyba był, czy coś. Mogę nawet paczkomat wybrać za friko, więc spoko. Ale wydaje mi się, że to by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić oczywiście łapkę w górę, wejść na linki z opisu, Facebooki, te sprawy, suba jak jeszcze tego nie robicie, ale dziękuję za oglądanie i do widzenia.